Szanowni Państwo, jesteśmy na wystawie zatytułowanej Miasto z widokiem na Przemyśl, Wilno i Warszawę. Wystawie, której inicjatorem było Towarzystwo Projektów Edukacyjnych, a gospodarzem jest Muzeum Narodowe Ziemi Przemyskiej. Na wystawie prezentowane są prace będące wynikiem warsztatów malarskich poprowadzonych przez Roberta Bluja i Ewelinę Bluj. To ojciec i córka, artyści mieszkający na stałe na Litwie, pochodzenia polskiego, i oboje, tak Robert Bluj, jak i Ewelina Bluj, są absolwentami Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Z tym, że Robert Bluj swoje dzieła tworzy w jego rodzinnym mieście Wilnie i ten cykl obrazów obecny jest na wystawie w Przemyślu. Natomiast Ewelina Bluj, urodzona w Warszawie, chociaż z rodziców pochodzących z Litwy, mieszka, swoją karierę artystyczną rozpoczęła w Polsce i mieszka w Warszawie. Jej cykl poświęcony jest miastu Warszawa, a konkretnie dzielnicy Praga. Oboje pokazują więc miasta swojego urodzenia, z tym, że prace, i zobaczycie to Państwo na wystawie Roberta Bluja, przesycone są bogatą kolorystyką, ale w mieście Roberta Bluja, rodzinnym mieście Wilnie, brakuje człowieka, tak jakby Robert Bluj antycypował przedkowidową sytuację, trudną dla nas wszystkich, jak, jakbyśmy my pouciekali z tych miast, z tego miasta rodzinnego Wilna. Natomiast w obrazach Eweliny Bluj, gdzie Praga jest pokazana w konwencji szaro-ciemnej, właściwie monochromatycznej, pojawia się człowiek, ale człowiek uwikłany w codzienną rzeczywistość, człowiek funkcjonujący w tej praskiej codzienności, a więc dwa oblicza dwóch miast rodzinnych i ostatecznie oblicze Przemyśla. Przemyśla, które jest namalowane przez uczestników warsztatów malarskich prowadzonych przez Ewelinę Bluj i Roberta Bluja. Na ile i ile jest Roberta Bluja i Eweliny Bluj w pracach tychże młodych twórców, tychże twórców amatorów, którzy brali udział w warsztatach malarskich, odpowiecie sobie Państwo sami, ale nie ulega wątpliwości. Widziałem tę pracę w reprodukcji. Są to świeże spojrzenia, jest to indywidualne przeżycia Przemyśla przez tychże uczestników warsztatów do obejrzenia Przemyśla w spojrzeniu nowych artystów, jak też do obejrzenia miast rodzinnych Eweliny Bluj i Roberta Bluja. Serdecznie zapraszam w imieniu swoim, Fundacji Projektów Edukacyjnych i Muzeum Narodowego Ziemi Przemyskiej. Dziękuję bardzo.
Towarzystwo Projektów Edukacyjnych, istniejąca fundacja już od siedmiu lat, zajmuje się realizacją różnych projektów, których celem jest edukacja poprzez sztukę. Jednym z tych projektów, najnowszym naszym, jest Przemyśl na nowo namalowany, którego, który tak naprawdę dzięki zaangażowaniu się Roberta Bluja, wybitnego polskiego malarza z Wilna, profesora Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, mógł być zorganizowany na tak wysokim poziomie. Jego główną częścią były warsztaty zrealizowane razem z Podkarpackim Centrum Edukacji Nauczycieli, w których wzięło udział dwadzieścia cztery osoby i w wyniku kilkudniowych zmagań z materią malarską powstało kilkadziesiąt wybitnych prac malarskich. Obecnie w Muzeum Narodowym Ziemi Przemyskiej prezentujemy wernisaż obrazów wszystkich, które zostały namalowane w ramach warsztatów, a także obrazów osób, autorskich obrazów Roberta Bluja i Eweliny Bluj, córki Roberta, jednocześnie wybitnej malarki, która dopiero co ukończyła Warszawską Akademię Sztuk Pięknych. Zapraszamy do oglądania obu wystaw, tak uznanych malarzy, jak i tych, którzy zaczynają swoją przygodę z malarstwem, a przynajmniej pierwszy raz w muzeum prezentują swoje obrazy. Dziękuję bardzo.